Posiadając program FS-Faktura SQL wersja Enterprise, bądź też jedną z niższych wersji funkcjonalnych, ale z modułem FS Import, mamy dostęp do funkcji związanych właśnie z tym modułem. Są one dostępne tutaj w zakładce moduły dodatkowe, FS Import i tutaj mamy różne funkcje typu na przykład eksport rejestrów VAT do księgowości, możliwość współpracy z kolektorem danych, eksport, import kartotek towarów i kontrahentów i kilka innych właśnie związanych z eksportowaniem danych. Jeżeli chcemy wyeksportować dane dokumentu do zewnętrznego pliku, funkcję tą wywołujemy albo bezpośrednio z listy towarów, przepraszam, nie towarów, tylko dokumentów, albo z tego poziomu. I tutaj mamy eksport, import dokumentów, eksport danych z dokumentu do pliku. Tutaj mamy informację, gdzie musimy wejść, czyli właśnie na listę dokumentów, opcje dodatkowe i tam musimy wskazać klawisz FS Import SQL, już w kontekście oczywiście danego dokumentu. Tutaj od razu zostaliśmy przerzuceni na tą listę, czyli mamy jakąś tam fakturkę, klikamy sobie opcje dodatkowe, klawisz FS Import SQL, eksport dokumentu. Przypominam, że ta opcja będzie dostępna albo w wersji Enterprise, czyli wersji najwyższej, albo jeśli mamy wersję POS bądź wersję Pro z wykupionym modułem właśnie FS Import SQL. I po kliknięciu mamy tutaj możliwość wybrania jednego z trzech formatów wymiany danych, czyli na przykład format wewnętrzny FS Faktur FS. Podajemy nazwę pliku, na przykład plik 1 i tutaj pyta się nas program, czy zapisać we wskazanej lokalizacji ten plik. Potwierdzenie, że został zapisany. Wybierzmy teraz wersję CSV. Tak. I ostatnia funkcja. Ten sam plik eksportujemy do pliku tekstowego o określonej specyfikacji oczywiście. I tutaj jak sobie zobaczymy w katalogu FS-Faktura SQL pod katalog expimp mamy te trzy pliki dostępne, możemy sobie je podejrzeć. Każdy ma określoną zawartość.